Sławków to doskonałe miejsce do prowadzenia działalności gastronomicznej. Kameralny charakter pełnego zabytków miasta i oddane właśnie do użytku nowe, turystyczne atrakcje powodują, że staje się ono coraz popularniejszym miejscem wizyt mieszkańców województwa śląskiego i małopolskiego. W samym sercu Sławkowa czeka na swojego najemcę osiemnastowieczna drewniana karczma. Miasto oferuje do wynajęcia prawie dwieście metrów kwadratowych powierzchni, na którą składa się dziesięć pomieszczeń. Trzy sale restauracyjne, zaplecze kuchenne, klimatyczna piwniczka, toalety oraz pomieszczenie gospodarcze. To wszystko w budynku, którego korytarz będzie pełnił funkcję otwartego, kulturalnego pasażu opowiadającego o historii tego wyjątkowego miejsca. Tuż obok, w łatwy sposób, można stworzyć aż trzy atrakcyjne ogródki gastronomiczne. Ten niezwykły budynek położony jest przy średniowiecznym rynku, w pobliżu przyciągającego turystów Parku Doliny Białej Przemszy, nowej atrakcji turystyczno-przyrodniczej stworzonej przez miasto. W pobliżu karczmy znajdują się również nowoczesne Centrum Edukacji Ekologicznej i Kulturowej, trzynastowieczny kościół, klimatyczne podwórko na małym rynku z kameralną sceną dla plenerowych imprez oraz ruiny zamku biskupów krakowskich w parku miejskim ze strefą aktywności rodzinnej. Zainwestuj w Sławkowie, mieście z dobrym nurtem.